Witam, tutaj mediewil jeden i w tym odcinku pokażę y, moją pracę na konkurs Starkiego dwieście cztery. Moja praca to narysowany Minecraft. Bo to tam miał być paint art, art czy jakoś tak. Więc zrobiłem takie coś. Tutaj są diamenty, lapis lazuli, redstone, żelazo, trochę więcej go jest, złoto, węgiel, no i tam inne przedmioty. Tutaj mamy trawkę. Przepraszam, że trochę jest zjedzonej, no bo teraz owce jedzą trawę, no i brzydko to wygląda. Yy, tak. Tutaj jest parę zwierzaczków. To jest ekran, to szkło. Bo to jest monitor, nie? No. I ja wiem, że to miał być tylko taki jakby rysunek, no ale nie mogłem się oprzeć, więc zrobiłem jeszcze klawiaturę i myszkę. No, takie to średnie. Napiszcie mi w komentarzach, czy ładnie wyglądają według was. Monitor taki stary zrobiłem. Z brzuszkiem. Tutaj, jak się rozwalił, można sobie jeszcze zobaczyć, jak stąd wyglądało. Tylko tak. No, mam nadzieję, że się spodoba. Ale tłumu przyszło obejrzeć moją pracę. I nawet prezydent tego niedotrwałego miasta. Dziękujemy panu, że poświęcił pan trochę czasu, aby dać się szantażem namówić na to. Może pan już odejść. Tak. Może pan już odejść. Czy... Aha. Przepraszam, tutaj moje miniony mod. O. Tylko dam im pracę i już wracam. Dobra, i sobie będą domu kopać. Mm, nieważne. No. To mam nadzieję, że się spodoba. Taką pracę wykonałem, nie miałem zbytnio pomysłu. Choć później wpadłem na to. Taki obrazek po prostu Minecrafta, no. Jakby się kopało w dół. Ze zwierzątkami. Mam nadzieję, że pomysł się spodobał. Taki. Więc do zobaczenia i cześć. A na cześć yy, Starkiego dwadzieścia cztery zrobimy coś takiego.
Oczywiście modami. Mod nazywa się bakteria. O. Teraz wszystko stanie się obsydianowe, jak mój monitor. No dobra. To ja może zostanę tutaj. I pokażę wam, co się zaraz stanie przez tego moda. No dobra, za długo nie będę czekać. No ale się będzie tak rozprzestrzeniać teraz. To jest taka bakteria, taka zaraza. No, znowu te głupie miniony. Przepraszam was za nie. Bardzo. Muszę im dać pracę. Bo jak nie, to się zesrają. Jeszcze deszcz jest. No. To mi się chyba się nie ładowało. O. Ta bakteria już daleko jest. Co to się tak wolno ładuje? Lagiem. O, tu jeszcze idzie. Dobra. Pamiętaj, Starky, że to wszystko na twoją cześć robię. Ale dosyć długo gram na, na tym save'ie. No dobra. To jeszcze raz mówię cześć.